Cześć, jesteśmy na konferencji Hospital Healthcare Management. Rozmawiam z panem doktorem Sebastianem Goncerzem, szefem Porozumienia Rezydentów, po sesji dotyczącej kształcenia kadr medycznych. Tam pan doktor powiedział takie zdanie, że mamy zbyt wielu kształconych studentów, a zbyt małe zasoby, żeby ich kształcić. Parę słów może na ten temat.
Tak, no, widzimy to po prostu, że mamy dziewięć tysięcy siedemset studentów, e, licząc wraz z anglojęzycznymi.
To ważne.
Nie mamy kadry dydaktycznej, żeby wszystkich kształcić, przez to zwiększa się liczba osób w grupach klinicznych, e, i nie mamy infrastruktury, żeby ich kształcić. Na przykład z, profe-, z prosektorium W U M U korzysta chyba cztery uczelnie, czy coś takiego. W sensie jakby dążymy przez cały czas do po prostu nadwyrężenia tych zasobów z każdym kolejnym otwieranym kierunkiem, kolejnymi otwieranymi miejscami, skądś te zasoby trzeba wziąć, czyli gdzieś indziej obniżyć jakość. I na to nie powinno być zgody, bo nie chodzi o to, żeby wyprodukować masę byle jakich lekarzy, tylko żeby to byli lekarze, którzy umią leczyć, a nie popełniają, e, zbędnych błędów medycznych.
Tu mamy konsensus środowiska menadżerów zarządzających, bo nam przecież zależy, żebyśmy mieli lekarzy dobrze wykształconych, którzy będą w stanie bezpiecznie leczyć pacjentów, bo to jest nasza misja. Także dalsze działania wspólne na rzecz jakości kształcenia kadr medycznych, szczególnie tutaj lekarskich. Polska Federacja Szpitali tutaj chętnie też wesprze działania Porozumienia Rezydentów. Na razie.
Dziękuję.